Fajna ta adrenalina.
Tak, oni są fantastyczni. A zwłaszcza Fernanda. Jest nieziemsko genialną wrotkarką. Poza tym to bardzo inteligentna dziewczyna i mega zabawna. Kiedyś opowiadała nam historię z czasów, gdy dopiero zaczynała jeździć. <laughs> Szkoda, że jej nie słyszałeś. To było super śmiechowe. Coś nie tak?
Ona ci się podoba.
Co? Mnie?
Tak.
Nie, nie, to nie tak. To tylko zwyczajna koleżanka, chociaż <clears throat> w sumie nie zaprzeczę, że jest bardzo atrakcyjna i super sympatyczna, ale...
Mhm.
No dobra, może odrobinę...
Widzisz?
No dobra, przyznaję się, jest cudowna. Tak widać?
Tak, trochę widać. Kiedy tylko wypowiadasz jej imię, cały się rozpromieniasz i świecą ci się oczy, wiesz?
Słuchaj, nie możesz jej nic powiedzieć.
Hej, spokojnie, brachu, twoja tajemnica jest u mnie bezpieczna. A moja?
Jaka?
Nikt nie może wiedzieć o studiach, a zwłaszcza adrenalina.
A, to, tak, no jasne, ustalone. Nikt się o tym nie dowie.
To super. To jakie masz plany z Fernandą? Zaprosisz ją na randkę? Romantyczna kolacja, róże, świece.
<laughs> Nie wiem, jeszcze nic nie wiem. Myślę, że traktuje mnie jako kolegę.
Czekaj chwilę. Tato? Tak, wypełniłem już dokumenty na uczelnię. Co? Co? Jak to zarezerwowałeś mi już akademik? Nie! Nie, nie, dobra, jak chcesz, nie mogę teraz rozmawiać, okej? Zadzwonię później. Pa.
Co tam? Wszystko w porządku?
Nie, nie, nie za bardzo.
Czemu? Co jest?
Zawsze musi decydować o wszystkim za mnie. Jestem już dorosły. Sam mogę podejmować decyzje. Sam chcę decydować o mojej przyszłości i nie stracić wszystkiego, co kocham.
Czyli mówisz teraz o Lunie?
Sorry, sorry, nie mam pojęcia, czemu cię tym zanudzam. Nie twoja wina.
Spokojnie, możesz na mnie liczyć. Siedzimy w tym wszystkim razem.
Hej, chłopaki!
Cześć.
Hej!
Gotowi na trening?
Oczywiście, że tak, mega gotowi.
Idziemy?